Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym w Ostródzie. Niestety nie wiem na jakiej ulicy. Mamy tutaj na dzień dobry przelot. Jak sami widzicie. W tytule będzie, jaka to jest ulica, gdyż ja naprawdę nie wiem. Jaki pociąg będzie jechał, to ja też naprawdę nie wiem. Dobrze, więc zacznijmy od prezentacji tego przejazdu kolejowego. Mamy na nim łącznie osiem rogatek, z czego sześć rogatek jest właśnie z W S A G D pięćdziesiąt z Kolstera. A tamte drugie rogatki P jeden i P dwa są właśnie, są właśnie ten produkcji kombudowskie są i to są napędy R H R dziewięćdziesiąt pięć. To czekamy na pociąg. To jest w ogóle taki fart, ponieważ miał jechać za dwadzieścia minut. A tutaj proszę, jedzie jakiś wcześniejszy. Pewnie ten spóźniony Regio. Ale nie wiem, nie wiem. Może towarek? Może P K P Energetyka? Kto wie? O, chyba kibelek. Bo słyszę takie R P jeden, takie typowe dla kibelków. Dobrze. No, kibelek. Co R P jeden to ja wszędzie poznam po prostu. Dobra. No może nie taki kibelek typowy, ale...
I proszę, otwierają nam się rogatki dla pieszych i otwierają nam się rogatki dla samochodów. Także dobrze, my się jeszcze teraz przejdziemy do napędów R H R dziewięćdziesiąt pięć, ale to zrobię na cięciu. Także widzimy się przy tych napędach. No i dobrze, jesteśmy właśnie teraz przy tych napędach R H R dziewięćdziesiąt pięć. Pokażę, jest blisko. Mamy tutaj P jeden, proszę. Tutaj mamy drąg. Szlak na Olsztyn. Szlak na Iławę. A tutaj mamy napęd P dwa. Też oczywiście ze znakiem Kombuda. Ale dobra, ja się już z wami żegnam z tego miejsca. Zdawał dla was relację Mati zero osiem. Cześć!